Cześć, jestem Agata i witam Was na kanale Agata Moowi. Jest to typowo hobbystyczny kanał, na którym będę dzielić się przemyśleniami co do przeczytanych książek, obejrzanych filmów lub komentować to, co dzieje się w ogólnie pojętej popkulturze. Bardzo zależało mi, żeby ten pierwszy materiał był taki fajny, sympatyczny, żebym powiedziała o czymś pozytywnym, no ale się nie udało, ponieważ parę lat temu na YouTube, bo przede wszystkim to wtedy oglądałam, był taki wielki boom na komentowanie i recenzowanie filmów, romkomów polskich przede wszystkim. Między innymi wybiła się bardzo produkcja pod tytułem Porady na zdrady. Nie ukrywam, że sama obejrzałam z wielką przyjemnością materiały choćby sfilmowanych i bardzo zaskoczyło mnie to, że po tej całej krytyce tak naprawdę tego filmu zaczęto tworzyć część drugą. Część drugą, która miała premierę w 2023 roku i uwaga, mam wrażenie, że internet milczy na ten temat, że te porady na zdrady jakoś się nie pojawiają nigdzie. Nawet właśnie na tych sfilmowanych, gdzie myślałam, że oni jako pierwsi będą chcieli pokazać swoją opinię, zwłaszcza że materiał na temat pierwszej części był tak popularny. Zaczęłam przeglądać informacje dotyczące tego filmu na Filmwebie między innymi, gdzie jak na polską komedię romantyczną w dniu, kiedy to nagrywam, ocena średnia 5,2, ocena krytyków jednego 5, drugiego 4, z takim komentarzem, że niemożliwe, ale kontynuacja jednego z największych gniotów ostatnich lat jest całkiem przyzwoitym filmem. Szok roku. I wiecie co, ja pomyślałam, kurczę, może wszyscy po prostu ominęli, bo stwierdzili, że nie ma sensu rozmawiać o drugiej części czegoś, co pierwsze nie bardzo się udało. I ja teraz rozumiem już, dlaczego nikt o tym filmie za bardzo, o tej drugiej części nie mówi. Nie mówi dlatego, że jest to jeden z najgorszych filmów, jakie kiedykolwiek oglądałam. I myślę, że choćby sfilmowani czekają do swojego sławnego rankingu paździerzy, żeby umieścić go na pierwszym lub drugim miejscu, bo naprawdę ciężko jest mi znaleźć film, który tak bardzo szorowałby po dnie. Nie mam pojęcia tak naprawdę, o czym jest ten film. On w jakiś sposób stara się kontynuować ten wątek tego terapeuty. Nie mamy już Mikołaja Roznerskiego, tylko mamy Antka Królikowskiego, który jest przedstawiony jako jego brat, a Roznerski z ukochaną Lamparską pojechali gdzieś chyba na Hawaje i dlatego ich nie ma.
I generalnie włączyłam ten film po pierwszych 15 minutach, wyłączyłam go po raz pierwszy ze świadomością, że nienawidzę absolutnie wszystkich bohaterów. Dziewucha robi scenę facetowi, bo jest miły w pracy, w związku z czym ona jest zazdrosna, ponieważ on pracuje z kobietami, więc one na pewno na niego lecą. Ale to nie jest taka awantura, że ona na niego krzyczy i się obraża. Nie, nie, nie. Ona robi taką fest scenę z niszczeniem przedmiotów, rzucaniem nimi, a jej facet przejmuje się tym, że ona wyrzuciła kukłę, z którą on też pracował. Mówi, no ale Stefan, co, o czemu mścisz się na Stefanie? I to jest taka jakby reakcja, bo on oczywiście nie ma żadnej czerwonej flagi, że hej, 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 ta kobieta właśnie zrobiła mi awanturę o moją własną pracę, tylko on przejmuje się kukłą i tym, że ona jest oburzona i to jest tak jakby jego wina, chociaż rzecz jasna nie jest. No i wtedy wchodzi Tomasz Karolak. Tomasz Karolak ze swoją grupą facetów. I o ile w pierwszej części to jest taka prześmiewcza grupa, mamy tych takich stereotypowych nieudaczników ze Sławomirem na czele, tak tutaj oni wydają się mieć prawdziwe problemy. Jeden poświęcił wszystko z miłości i nie układa mu się w życiu przez to. Drugi ma strasznie zazdrosną partnerkę, a trzeci jest bardzo człowiekiem takim zagubionym, który nie potrafi za bardzo znaleźć siebie. Ukoronowaniem tej grupy jest jej czwarty członek, który co prawda nie zdążył na zajęcia, które oglądaliśmy, w związku z czym mamy powtórkę tego, co było w pierwszej części, a mianowicie potrącamy kogoś samochodem. I to jest śmieszne oczywiście, ponieważ to potrącenie samochodem wygląda tak, że facet się rozpłaszcza komicznie. W ogóle to jest, jeżeli chcielibyście to obejrzeć, zwróćcie uwagę na to, jak to jest nakręcone i jaką minę robi facet, którego potrącają. Jest to dosyć straszne <laughs> tak naprawdę. Facet nie zdążył na zajęcia, on gdzieś biegnie po ulicy, Karolak jedzie samochodem i go potrąca. I no wiecie, oni wychodzą, patrzą, <laughs> to ten od nas taki, wiecie, możemy się z niego pośmiać, fakt, że leży nieprzytomny, no ale tam krwi nie widać, więc klepią go dwa razy po twarzy, się budzi, wstaje z asfaltu i zaczyna płakać, że jest no nieudacznikiem, nie chcę tutaj używać wulgarnych słów. I to był właśnie ten moment, kiedy ja ten film wyłączyłam i przejrzałam ten Filmweb i tam był ten właśnie zadziwiający komentarz. I tak się zastanawiam, kurczę, jeżeli on ocenił ten film na 5, a ja po 15 minutach, no <laughs> nie wiem, czy dałabym 1+, to może tam później coś jest. I wróciłam do tego filmu, zaczęłam oglądać go dalej.
Co się dowiedziałam? Kobiety to wariatki, kretynki, zołzy, frustratki, wredne hetery. Mężczyźni w opozycji do nich to ciamajdy, fajtłapy albo dupki. Nie ma innych ludzi na świecie. I to mnie najbardziej tutaj uderza. W pierwszej części ci nasi bohaterowie byli chociaż w jakimś stopniu takimi ciepłymi ludźmi. Mieli jakiś urok. Po prostu taką sympatię. No, Lamparska była taką typową dziewczyną z sąsiedztwa. Tutaj, w tym filmie, w Poradach na zdrady 2, całkowicie o tym zapomniano. No bo tak naprawdę jako widzka, komu ja mam kibicować? Tej furiatce, która wywalała kukłę przez okno? Albo zapitej od rana mężatce, która nie umie poradzić sobie z mężem nieudacznikiem, ani nawet z nim porozmawiać? A może postaci granej przez Karolaka, która przychodzącym do siebie chłopom z prawdziwymi problemami każe robić miny do lustra, wydawać dźwięki takie, wiecie, samcze typu i bez względu na to, co się dzieje, on mówi super, w ogóle cokolwiek robisz, to jest fantastyczne, tak, rób tak dalej, okej, tylko daj mi pieniądze. Co prawda tu muszę przyznać, że o ile w pierwszej części postać Karolaka była typowo złym coachem, tak tutaj jasne, bierze pieniądze, ale mam wrażenie, że chociaż się stara, więc tutaj mogę pochwalić. No i w pierwszej części mieliśmy też postać Weroniki Rosatti, która weszła nam w kadr i my już wiedzieliśmy, oho, to jest ta wredna, jej nie lubimy. A tutaj <laughs> nawet tego nie ma, bo fabuła to jest taki zlepek scenek, które gdzieś się łączą w sens, ale taki zupełnie miałki, bo chodziło tylko o ten gag, taki, jak wiecie, wychodzi kabaret, ma 7 minut na scenie i wychodzi następny i jedyne, co ich łączy, to na przykład mają, nie wiem, wspólne hasło, dzisiaj robimy gagi o pływaniu <laughs> i mniej więcej tak wygląda ten film, że wchodzą po sobie kolejne kabarety i mówią dowcipy i żarty o pływaniu. Tylko dodatkowo jeszcze nie docierają do puenty, albo jest tak sucha, że wolałabym naprawdę dowcipu o pływaniu. Żeby nie powiedzieć, te dowcipy bardzo często są żałosne. Na ten przykład. Mamy scenę w muzeum, gdzie Karolak spotyka się z Antkiem Królikowskim. No i tam rozmawiają o ewolucji, patrzą na mamuty, na to, o, kiedyś to było, a teraz już nie jest. Po czym się rozglądają i uwaga, teraz będzie żart. Hej, w sumie to jest idealne miejsce na randkę. No, z kujonką, bo tu nikt nie przychodzi. <laughs> No normalnie kapcie mi spadły ze śmiechu, jak to usłyszałam. I tak niestety wygląda dla mnie cały ten film. Wymuszone żarty, czasami na granicy żałosności, operowanie stereotypami, ale najgorsze, co się tutaj dzieje, to jest aktorstwo. Ja jestem niedzielnym widzem i nie ma tak, że ja siedzę i analizuję ruchy rąk, czy on gra ciałem, czy mimiką, <laughs> ale tutaj to był taki poziom, jakby aktorzy spotkali się pierwszy raz, stwierdzili, słuchajcie, od jutra mamy próbne nagrania, nachlejmy się. I robią sobie imprezę, chleją, budzą się rano z takim ogromnym kacem i ktoś przychodzi, dobra, dobra, to teraz róbcie próby, tak, wiecie, no chodźcie, trochę coś tam mówcie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Po czym okazuje się, że na przykład nie ma już więcej czasu ani pieniędzy i z tych prób zrobili film. I <laughs> wiecie, ja naprawdę bardzo lubię część tych aktorów, którzy tam grają, między innymi Kamińską, którą co prawda nie oglądałam, Uli Brzyduli, ale jak gdzieś mi się pojawiała, to zawsze miałam do niej jakąś taką sympatię. Tutaj nie ma opcji, żeby kogokolwiek docenić. Większość tych wątków jest w ogóle szkodliwa. Rozwiązania tych par po prostu głupie i bardzo często nieetyczne. Czasami, tak jak w przypadku na przykład postaci, którą gra Antek Królikowski, buduje nam się go jako sympatycznego, empatycznego człowieka, który autentycznie próbuje pomóc swoim pacjentkom i pomimo tego nie ma pieniędzy, więc pojawia się po raz kolejny, tak jak znowu odniesienie do pierwszej części, ten motyw podrywamy kogoś, żeby zrobić mu zdjęcie, tylko że to jest na zasadzie, słuchaj, wiem, że nie masz kasy, więc poderwij tamtą babkę i jak ty będziesz z nią coś tam, nie wiem, się obściskiwał, to ja zrobię zdjęcia i jej mąż będzie mógł się z nią rozwieść. Więc o ile tam było to nieetyczne, to tutaj to jest podwójnie nieetyczne. Właściwie spodobał mi się jeden żart, ale <laughs> w zalewie tego wszystkiego nawet go zapomniałam. Chciałam go tutaj przytoczyć, ale nawet nie mam go w notatkach. No i wisienką na torcie jest zakończenie, które trwa 2 minuty, dosłownie, i też jest głupie, <laughs> więc właściwie ja nie znajduję w tym filmie tak naprawdę ani jednego plusa, żadnej zalety. Powiem więcej, kiedy żaliłam się do znajomego, on mi tak spojrzał na mnie i zapytał się mnie, no ale naprawdę to jest tak złe, gorsze na przykład niż Kacwawa? I ja się chwilę nad tym zastanowiłam i stwierdziłam, tak, ponieważ Kacwawa ma ten swój obleśny, paskudny żart, Ale są ludzie, którzy lubią taki żart, do których dotrze ten dowcip. A tutaj nie wyobrażam sobie, nie ma tego uroku komedii romantycznej, gdzie faktycznie lubimy na przykład bohaterów. Nie ma też żartów, choćby jakichkolwiek, choćby właśnie tych takich wstrętnych, obraźliwych, związanych z płciowością. Ten film jest nie dość, że źle zagrany, nie dość, że nie ma fabuły, to jest absolutnie filmem nijakim. No i w ten cudowny sposób przedstawiłam się Wam moim pierwszym nagraniem. Zobaczymy jeszcze, czy to <laughs> udostępnię, czy jednak nie poszukam czegoś bardziej pozytywnego, żebyście dowiedzieli się tak naprawdę, jaki jest mój gust, bo nie chciałam tego robić w ten sposób, ale porady na zdrady były tak złe, że po prostu musiałam Was ostrzec. Na pewno niedługo pojawi się nie tylko w tych płatniejszych, w tych droższych streamingach, ale też pewnie na jakichś Netflixach i tak dalej. Nie oglądajcie, nie róbcie sobie tego i wpadnijcie jeszcze kiedyś na ten kanał. Mam nadzieję, że nowy materiał pojawi się wkrótce. Cześć!